Tradycyjnie jedenastego listopada na placu Piłsudskiego przed Miejskim Domem Kultury odbyła się uroczysta wieczornica z okazji Święta Niepodległości. Wzięły w niej udział władze miasta i powiatu oraz mieszkańcy Stalowej Woli. Uroczystość rozpoczęła się od wciągnięcia biało-czerwonej flagi na maszt. Zabrzmiał również hymn Polski. Chwilę później głos zabrał prezydent Stalowej Woli.
Mieszkańcy Stalowej Woli, żołnierze, druhny, druhowie, panowie oficerowie. Szanowni Państwo, po raz kolejny obchodzimy Święto Niepodległości Polski w czasach trudnych. Musimy pamiętać o tym, że mamy obowiązek angażować się w życie naszego kraju. Mamy obowiązek angażować się w zmiany, które są konieczne w naszym kraju. Mamy obowiązek pilnować, żeby państwo polskie nie stało się łupem partyjniactwa, żeby w państwie polskim zaczęto szanować wolę rodziców w sprawie, w której takiej, jak chcą kształcić i kiedy chcą kształcić swoje dzieci. Dzisiaj mamy z tym coraz większe problemy. Musimy dbać o to, żeby szkoła polska była szkołą polską, a nie stawała się szkołą polskojęzyczną, jak niestety mamy od kilku lat z tym do czynienia. Przed nami wiele pracy, wiele obowiązków, wiele trudności.
W dalszej części obchodów odczytano apel poległych, po którym zagrzmiała salwa honorowa. Na koniec odbyła się defilada, którą poprowadził dowódca uroczystości kapitan Grzegorz Bednarski. W defiladzie maszerowali żołnierze z kompanii honorowej garnizonu Nisko, uczniowie klas mundurowych z zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer jeden imienia Władysława Sikorskiego i zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Tadeusza Kościuszki, Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej Obwód Stalowa Wola, Związek Harcerstwa Polskiego, Lasowiacki Hufiec imienia Powstańców Styczniowych. Po wieczornicy w Miejskim Domu Kultury odbył się koncert z okazji Święta Niepodległości. Sala widowiskowa wypełniła się po brzegi. Część osób pozostało w M D K, niektórzy udali się natomiast na ognisko patriotyzmu, które zapłonęło około osiemnastej trzydzieści przed kinem Ballada.